Problem polega na tym, że media zachodnie są coraz bardziej zaangażowane i te media mają dużą siłę przebicia i to są media, w których trudno znaleźć pozytywne opinie, czy powiedzmy wytłumaczenie tego, co się dzieje w sensie usprawiedliwienia. I, i media kształtują także opinię publiczną. Ale też myślę, że zapominamy zupełnie o tym, że, że jednak są różne przepisy prawne, nie tylko traktat, który mówi o wartościach i który ma swój artykuł, który kiedyś wykorzystano wobec Austrii, którą zawieszono w związku z partią Haidera, która weszła do rządu, zawieszono prawo głosu przez jakiś czas, ale reakcja Europy może się także dotyczyć kwestii finansowych, dlatego że
No właśnie, my dotychczas to lekceważymy. No przecież pieniędzy nam nie zabiorą, a dopóki są pieniądze, to Europa jest okej.
nie, tak. Czy ja bym tego nie lekceważyła, szczególnie w kontekście tych planów wobec ustawy o służbie cywilnej, dlatego że utworzenie służby cywilnej było jednym z warunków naszego wejścia do Unii Europejskiej. Znaczy to było na tej liście, dlatego że administracja, admini-, tak jest, administracja publiczna jest tą instytucją, która odpowiada za rzetelność w wykorzystywaniu środków europejskich.
No tak, to był ciężki bój, to ja pamiętam. To między innymi pani o to toczyła ten bój, tak. Mhm.
Upartyjnienie administracji publicznej jest właściwie wprowadzeniem zagrożenia do wykorzystywania funduszy strukturalnych, w związku z czym na pewno będą zastosowane jakieś, ja myślę, że po pierwsze zostanie to oprotestowane.
Czyli to może być widziane ostrzej niż nawet kwestia Trybunału.
Absolutnie, ja myślę, że będą, tak, ja myślę, że to może, Trybunału bym nie lekceważyła, dlatego że jak, jak pani redaktor zapewne pamięta, po wojnie, kiedy trybunały rzeczywiście powstawały w Europie, to jednak miało swój cel. To, to, to miało być zapobieżenie, tym celem było to, żeby zapobiec y, temu, co się działo przed drugą wojną światową, czyli jednak powstawaniu systemów dalekich od demokracji.